Agata Duda przeraziła Polaków. Pierwsza dama, która do tej pory zdawała się być prawdziwym wzorcem dla tysięcy Polek, na swoich najnowszych zdjęciach nie przypomina osoby, którą zawsze była. Miłośnicy pary prezydenckiej pytają, co tak naprawdę dolega lubianej żonie prezydenta Dudy. Agata Duda była osobą, która słynęła z wybitnego poczucia humoru i dobrej formy. Pierwsza dama, która przez wiele lat była prawdziwym wzorcem urody dla tysięcy Polek, starała się wyglądać jak najlepiej, godnie reprezentując swojego męża i całą Polskę. Obecne zdjęcia żony Andrzeja Dudy przerażają. Tysiące Polek nie jest w stanie uwierzyć, co przytrafiło się kobiecie, która jeszcze niedawno olśniwała swoją urodą. Agata Duda ma wielkie problemy? Niepokojące zdjęcia prezydentowej. Pomimo tego, że pierwsza dama zachowuje uśmiech i dobre samopoczucie, to w jej urodzie się wiele zmieniło. W trakcie pierwszych lat prezydentury swojego męża kobieta często znajdowała się na okładkach pierwszych stron gazet, a nawet porównywały do największych, hollywoodzkich gwiazd. W trakcie spotkania przy okazji inauguracji budowy kliniki Budzik dla dorosłych, żona prezydenta pojawiła się w bardzo złej kondycji. Media zebrane na miejscu nie mogły uwierzyć, że Agata Duda, która jeszcze do niedawna cieszyła się komplementami ze strony mediów, tak szybko i drastycznie schudła. Komentujący fotografię prezydentowej ze spotkania zaczęli niepokoić się, że lubiana przez nich pierwsza dama w zastraszająco szybkim tempie zgubiła tak dużą ilość kilogramów. Reporterzy, którzy kiedyś wychwalali żonę Dudy pod niebiosa i podkreślali jej naturalną urodę, będą mieli nie lada zagwozdkę, widząc, jak ich ulubienica się zmieniła. Czynnikami, które mogły wpłynąć na tak nagłą zmianę w życiu Dudy, jest wielki stres związany z rolą jej męża. Andrzej Duda od wielu miesięcy jest wyczerpany swoją ciężką pracą i nie ma już tak dużo czasu dla najbliższych, jak przed laty. Ponadto, sama Agata Duda z powodu pełnienia przez jej ukochanego roli prezydenta także znajdowała się w centrum krytyki.
Ostatnio z powodu planowanego strajku nauczycieli, przedstawiciele politycznej opozycji Prawa i Sprawiedliwości domagali się od pierwszej damy stanowiska w sprawie, zważając na fakt, że jest ona nauczycielką. Możliwe jednak, że pierwszej damie nie zagraża nic poważnego, a wiecznie dbająca o swoje zdrowie pierwsza dama zdecydowała się na dietę, która mogłaby jej pomóc w trzymaniu dobrej formy. Na ten moment z Pałacu Prezydenckiego nie wyszedł żaden komentarz, który rozwiałby jakiekolwiek wątpliwości.